Bogaci ludzie z Jersey wykorzystywali seksualnie dzieci, bo to sierociniec. Trzymali te dzieci w zimnej wodzie za karę. A i przyjechaliśmy dzisiaj do Gorey, jest drugi dzień. Trochę nie wyglądam za ciekawie, tylko dlatego, że wczoraj chyba za dużo wypiliśmy bimbru domowej roboty. Możecie wrócić do odcinków z Turcji, zobaczycie, że tam jest inny Przemek. Tu jest połowa Przemka. <laughs> Zobaczcie, co inflacja robi z człowiekiem. <laughs> Zamek w Gorey, jeden z dwóch dużych zamków na Jersey.
Miejsce, w którym istnieje zamek, w celach obronnych wykorzystywane i ufortyfikowane było na długo przed wzniesieniem w tym miejscu twierdzy. Budowa zamku rozpoczęła się w tysiąc dwieście czwartym roku, a pierwsze wzmianki o nim pochodzą z tysiąc dwieście dwunastego roku. Zamek przez wiele lat był głównym punktem obrony wyspy. Jednak gdy udoskonalono artylerię, twierdza przestała pełnić kluczową rolę w odprawianiu ataków. Z czasem zdecydowano się na budowę nowej twierdzy, obecnie zwanej jako Elizabeth Castle. W tysiąc sześćsetnym roku planowano wyburzenie twierdzy w Gorey, aby wykorzystać uzyskany w ten sposób budulec do budowy nowego zamku w okolicach Saint Helier. Rozbiórce sprzeciwił się ówczesny gubernator Jersey. Do szesnastego roku zamek pełnił funkcję siedziby gubernatorów Jersey. W późniejszym czasie stary zamek zaadoptowano na więzienie. Tę rolę pełnił do końca siedemnastego wieku, gdy to zbudowano nowe więzienie w Saint Helier.
Lecimy do hostelu, w którym kiedyś pracowałem. Byliśmy rano, babka, która tam tym zarządza, nie była chętna jakby do współpracy, to podam nagrań i tak dalej. Generalnie się wykręcała, ale spróbujemy podjechać od y, innej strony, a w hostelu tym, jak sobie sprawdzicie w Google, to znajdziecie informacje na temat y, molestowania seksualnego i różnych brzydkich rzeczy, których dopuszczali się tutaj miejscowi politycy, miejscowi ludzie majętni są, czy też nie tylko miejscowi, przyjeżdżali sobie po prostu ludzie z zewnątrz um, i przyjeżdżali do tego hostelu, to dawniej był sierociniec i tam zabawiali się z dziećmi.
Nie tylko miejscowi. Nie tylko miejscowi.
A brzydka historia Jersey to wyszło na jaw jakieś chyba piętnaście lat temu, z tego co pamiętam, rok, czy też niepełen rok po zakończeniu mojej pracy tam, abyśmy przejechali, coś teraz na ulicy wypadło. Uff.
Mały seagull.
Co?
<laughs> Mały seagull był.
Mały seagull, tak. Tak troszeczkę jakby zepsuło dobre imię Jersey. To wypłynęło na wierzch i hostel został zamknięty. Służył jako dom pracowniczy, czy też hotel pracowniczy. Teraz już znowu działa jako hostel, ale pod inną nazwą. Dużo lat minęło, tak więc no, większość osób nawet nie pamięta, że takie coś miało miejsce.
Początki ponurej historii sięgają tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. W miejscowości Saint Martin wybudowano szkołę z internatem dla dzieci nieprzystosowanych społecznie, pochodzących głównie z marginesu społecznego. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ów dom poprawczy zamieniono na dom dziecka, co równało się przynajmniej teoretycznie złagodzeniu reżimu. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, czyli do zamknięcia placówki, przebywało w tym miejscu od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu wychowanków.
Gwałty, biczowanie, a być może i zabójstwa dokonywane na podopiecznych domu dziecka. Tego dopuszczali się wychowawcy oraz kilku wysokich rangą polityków, którzy odwiedzali ośrodek po to, by wykorzystywać seksualnie dzieci. Zeznania wychowanków są szokujące. Niektórych z nich w latach, kiedy to rzekomo nic się nie działo, zamykano w ciemnych, zimnych piwnicach, zakuwano w kajdany, zmuszano do obnażania się. W budynku odkryto też sporej wielkości pomieszczenie, w którym znajdował się kamienny basen, w którym w lodowatej wodzie przetrzymywano godzinami niesfornych wychowanków.
Pracowałem w tym hostelu razem z moją żoną kiedyś i tam straszyło. Nie wiem, czy ktoś wierzy w to, czy nie wierzy. Tak czy inaczej, ja nie doświadczyłem. Inne osoby doświadczały. Żona pracowała na recepcji, czasem ludzie przychodzili i mówili, że no bardzo fajnie, wszystko ok, ale niestety głośno w nocy, dzieci na górze hałasują, biegają, przez północy nie mogli ludzie spać. I się okazuje, że ani obok, z jednej, z drugiej strony nie było nikogo w pokoju, żadnych gości, a na górze był strych. Tak więc no, coś, coś tam było. Była tam taka Jane, menadżerka, która mówiła, że czasem w nocy się budzi, bo ktoś ją za głowę, czy za włosy telepie, czepie, czy <laughs> ktoś coś jej robi z włosami. A to taka ciekawostka, w tym miejscu kiedyś mieszkałem. Mieszkanie było tam w garażu, że właściwie za garażem, przez garaż się wchodziło do małego mieszkania. A to jest tak zwany Vicarage House od księdza z parafii anglosaskiej. A z tyłu był basen i chyba o, jest jeszcze basen. I to właśnie było super, że można było w ciągu dnia sobie tam siedzieć na ogródku w wolnym czasie, a tutaj w basenie pływać. Ładny ogród naokoło, bardzo fajne miejsce, miło wspominam. Trzy, trzy lata tutaj mieszkaliśmy. No tak, taka mała podróż sentymentalna. Dobra, lecimy dalej, bo pada. Z tym wyjazdem też zawsze był cyrk, bo jest strasznie wąsko i nic nie widać z tamtej strony. Też zawsze musiałem na czuja podjeżdżać i sprawdzać. No ale takie są właśnie wyjazdy. Jazdy, wyjazdy. O, jadą samochody, trzeba się cofnąć. Są jeszcze krzaki z tamtej strony. Ale Przemek już jest uodporniony na jersey jazdę. I tak to, tak to wygląda. A na górze nad nami mieszkał koleś, w tej chacie tutaj. Mieszkał koleś, który zawsze w święta Bożego Narodzenia w Wigilię sobie prostytutkę przyprowadzał. Tylko, tylko wtedy. <laughs> A wszystko było słychać, dlatego że to brytyjskie, brytyjskie budownictwo, to wiadomo, że wszystko, wszystko słychać przez ściany, przez sufity, nic, zero wygłuszenia. Tak, tak to właśnie <laughs> było.